Marisa Tomei i Hugh Grant. Scenariusz na miłość. W czwartek o 23:50. Psy mogą sprawiać swoim opiekunom najrozmaitsze kłopoty. Dlatego w programie Super Pies behawiorystka Aneta Awtoniuk pokaże, jak się z nimi uporać.
Jeśli tylko zacznie wyrywać się na smyczy, zwiększymy odległość.
Nowy program Super Pies w sobotę o 17:45.
Cześć, K. Borys Bestia.
To spotkanie będzie miało kosmiczne skutki.
Szukam K. Kto to jest? Coś jak Elvis, tylko ponury. Uśmiecha się tak. Nie żyje od ponad 40 lat. Borys cofnął się w czasie i go zabił. Chcesz ratować świat, musisz temu zapobiec.
Czego się nie robi dla przyjaciół? Faceci w czerni 3. W środę o 20:40. Nadciąga zagłada. Ziemian atakują awatary z kultowych gier komputerowych.
To ja, twój tata. Pac-Man jest zły?
Tylko prawdziwi śmiałkowie mogą ocalić świat.
Nerdzi wkraczają do akcji. Teraz czuję, że żyję.
Michelle Monaghan
Nie mówcie nikomu, że rozwaliłam Smerfa.
oraz Adam Sandler i Kevin James w komedii Piksele. W środę o 20:40.